Cześć! Fajnie, że jesteś. Witam Cię na kanale moim o tym samym tytule. Fajnie, że jesteś. Dzisiaj porozmawiamy o stylach przywiązania. Będzie to ciąg dalszy, bo chwilę temu zrobiłam test, żebyśmy wiedzieli, jaki styl reprezentujemy, oraz kolejny test, żebyśmy wiedzieli, jaki styl reprezentuje ten człowiek obok nas, ten obecny, albo ten były, albo ten potencjalny, żebyśmy po prostu może wiedzieli i zwracali uwagę na to, co po prostu nas interesuje już na randkowaniu, tak? A dzisiaj styl lękowy. Czym się charakteryzuje? Może dodam jeszcze to, że to nie jest jakaś wielka psychologiczna teoria i to nie jest żadna diagnoza, to jest po prostu cokolwiek, żebyśmy my główne takie charakterystyczne rzeczy wiedzieli, na czym się skupiać, na co zwracać uwagę. Więc lękowy, jak sama nazwa wskazuje, ma w sobie dużo lęku. I ten lęk jest bardzo, bardzo silny. Lęk tak naprawdę o to, czy jesteś wystarczająca, czy jesteś fajna, czy jesteś atrakcyjna. Mówię jako kobieta, natomiast lękowych jest, myślę, że w, w, w dość podobnych proporcjach i ogólnie dwadzieścia pięć procent na rynku mamy lękowych. Więc ja pewnie będę dzisiaj mówiła zamiennie w formie jako kobieta, natomiast e, musimy wiedzieć, że mężczyźni również bywają lękowi. Więc ta lękowa ma w sobie dużo lęku. Dużo lęku, dużo takich wątpliwości o opuszczenie, bo to zna. Prawdopodobnie była już kiedyś opuszczona na bardzo wczesnym etapie jako mm, dzieciątko, bo te więzi nam się kształtują od pierwszych chwil życia, przy pierwszym opiekunie. Jest to mama, zwykle jest to mama i w jakiś sposób ten człowiek oto lękowy tak to odebrał, tak? Jako opuszczenie. Jako nie jest ważny, nie jest widziany, jego potrzeby nie są uwzględnione adekwatnie, tak jak potrzebuje. I jedno to jest na zasadzie faktu, a drugie to jest to, i to jest ważniejsze, jak my to odbieramy. Czyli nie tylko to, co się wydarzyło, bo nasi rodzice dzisiaj mogą powiedzieć, ale przecież my ciebie nie opuściliśmy, to nieprawda, no ale to, co czujesz, jest dla ciebie świętością. I skoro czułaś się opuszczona, to byłaś opuszczona. Więc jak ty to tak odebrałaś, więc byłaś opuszczona i taki styl prawdopodobnie w tobie się ukształtował. Więc to opuszczenie, to wrażenie tego, że zostajesz sama, jesteś zostawiona, jesteś opuszczona, że jesteś niewidziana, niesłyszana, jest bardzo silne dzisiaj w twoim życiu. A świat, ludzie nam to udowadniają, więc później było przedszkole, później była szkoła podstawowa, Później były szkoły, prace, pierwsze miłości i prawdopodobnie życie i ludzie Tobie to pokazują, że jesteś opuszczona, że nie jesteś warta miłości takiej po prostu bezwarunkowej, że taka jaka jesteś, nie jesteś wystarczająca. I to jest bardzo ciężkie, prawda? My szukamy potwierdzeń w innych ludziach, w oczach innych jakby, żebyśmy my to zobaczyli. Natomiast my tego nie zobaczymy, póki tego nie odnajdziemy w sobie. Więc z jednej strony jest to poczucie takiej wielkiej pustki, poczucie opuszczenia, osamotnienia, bardzo duża chęć tego, żebyśmy byli w relacji, ci, ci lękowi, żeby być w relacji. Tak naprawdę ta relacja nie musi być idealna, nie musi być dużo rzeczy spełnionych, ale kiedy już jesteś w relacji, trzymasz się jej niesamowicie, bo ci lękowi bardzo też często wierzą w taki mit jednej połówki. Jak już mamy tego partnera, to tak jakbyśmy chwycili Pana Boga za, jak się mówi, za ręce, za nogi i po prostu trzymamy tą osobę, tą jedną połówkę, bo mimo że w tym twoim związku jest więcej bólu niż radości, to wierzysz głęboko w to, że tak naprawdę nie zasługujesz na nikogo lepszego dla ciebie. Nie ma takiej osoby lepszej dla ciebie, poza tą, którą masz i dlatego tkwisz bardzo długo w tej relacji, gdzie no, twoje standardy są bardzo często przekraczane, przekraczane są również twoje granice. Kwestia jest również tego, że lękowi, mm, ci nieuświadomieni bardzo często nie wiedzą, jakie są ich granice i zgadzają się na dużo rzeczy, na które tak naprawdę gdzieś tam w środku nie mieliby ochoty. Ale po prostu tak jest, więc kwestia tego, żeby to po prostu sobie uświadomić. Więc lękowa bardzo potrzebuje być kochana, bardzo potrzebuje tych dowodów na to kochanie. Kiedy nawet jest za blisko, to lękowa zaczyna powoli coś chrzanić. Potrzebuje dowodów. Potrzebuje, żebyś powiedział: hej, kocham, hej, możesz polegać, żeby trochę dopieścił, żeby poprzytulał, pomiział po główce, tak? Więc kiedy jest za dobrze, lękowa wątpi, lękowa wątpi, ale w tym wszystkim jest dużo lęku. W tym jest potrzeba bycia blisko, ale tak naprawdę bardzo też często jest sabotowanie tych własnych związków, bo nie wierzą ci lękowi w to, że ten drugi człowiek może im dać to, czego potrzebują. Dużo lęku przed zaufaniem, przed zaufaniem, że ten człowiek da ci to, czego potrzebujesz. No i co? Dobrze byłoby, gdyby lękowi byli blisko w otoczeniu z bezpiecznym stylem przywiązania, ale No powiem Wam tak, dla lękowego, tym bardziej dla lękowego, który jest nieświadomy, jest niezdiagnozowany, który nie chce nic z tym zrobić, tak naprawdę stylem, który jest ogromnie atrakcyjny, jest unikający. Tam są, słuchajcie, te motyle w brzuchu, tam jest to wow, tam jest ten góra-dół, bo kiedy jest cudownie, naprawdę jest cudownie. Kiedy jest źle, to po prostu jest źle do żywego. Tam jest rozpacz, tam jest tragedia, tam jest jak w filmie, tam się dużo, dużo dzieje. Tylko że mimo tego, że tam się bardzo dużo dzieje, to schemat ja cię gonię, ty uciekasz, schemat kotek i myszka, schemat żuraw i czapla, tak naprawdę nie jest bezpieczny, nie jest zbalansowany, jest trudny, ciężki, tam jest dużo wojny, dużo histerii, dużo przeżywania, ale dużo spokoju, bardzo mało spokoju i dużo mm, tak naprawdę niepewności. Niepewność i te wszystkie emocje lękowa, lękowy zna. Więc to jest tak, że troszkę czujesz się jak w domu, dlatego to jest dla ciebie atrakcyjne w jakiś sposób. I ci bezpieczni bardzo często są nudni. Bardzo często nie czujesz tych motyli w brzuchu i bardzo często po prostu no, szybciutko twierdzisz, że to nie dla ciebie, to nie jest miłość, to nie jest ten człowiek i szukasz dalej. Lękowy potrzebuje tak naprawdę kogoś, przy kim może odsapnąć. Jeśli lękowy jest smutny, to potrzebuje partnera, który go ukoi w tym smutku, kto zauważy ten jego smutek, kto nie powie: hej, przesadzasz, wariatka z ciebie, tylko to już pokazywałam chyba w którymś z poprzednich filmów, niech będzie, że to jest nasz bezpieczny, a ty jesteś lękowa. I lękowa bardzo często prowokuje, oj, prowokuje, sprawdza, tak, czy może ufać, czy może czuć się bezpieczna, jakby mówi, bo ty już mnie nie kochasz i tak dalej. I teraz jeśli obok jest ten bezpieczny, to on potrafi jednym, dwoma zdaniami ukoić tego lękowego. I kiedy lękowa mówi, tak się spóźniłeś, już mnie nie kochasz, na pewno coś kombinujesz na boku, to naprawdę po pierwsze, następnym razem bezpieczny się prawdopodobnie nie spóźni, a nawet jeśli to zadzwoni, uspokoi, bo wie, jak ten układ rozregulowany lękowego niedobrze działa, jaka tam jest histeria, więc ten drugi człowiek obok ciebie prawdopodobnie chce dla ciebie jak najlepiej, więc to, co ci służy, będzie brał pod uwagę, więc uspokoi, następnym razem się nie spóźni, odbierze ten telefon, bo lękowa, lękowy też wpada w szał, kiedy nie może się dodzwonić. Na przykład jesteś w pracy, Lękowa ma jakąś sprawę. No i dzwoni do ciebie raz, drugi. Kurczę, nie odbiera. Na pewno coś się stało. I już oczywiście czarny scenariusz w głowie się nakręca, więc bardzo dobrze by było, gdybyś ty mógł odebrać ten telefon, uspokoić naprawdę jednym zdaniem, czy choćby wysłać es em es a z emotikonem i to już uspokaja, bo naprawdę lękowy jest kochanym stylem przywiązania. On chce dobrze, jemu zależy na tej relacji. On chce dbać o tą drugą osobę obok siebie. Naprawdę chce się starać. Kiedy ty powiesz, że zupa ci nie smakowała, prawdopodobnie następnym razem uwzględni twoje preferencje i zrobi ją lepszą. Chce się starać. Naprawdę. Może to wchodzić w takie delikatnie toksyczne sfery, ale nie musi. Kiedy czuje się bezpieczna, ta lękowa, lękowy naprawdę jest kochanym stylem, kochanym człowiekiem. Właśnie chodzi o to, żeby była ta uważność na siebie. Chodzi o to, żeby trochę pilnować tych swoich myśli i pilnować tych swoich zachowań i żeby z każdym jakby razem było trochę mniej emocjonalnie. Więc takie może rady na początek. Załóż sobie dzienniczek emocji, pilnuj właśnie swoich myśli, a kiedy mleko już się wylało, rozpisz, co się stało, dlaczego tak się czułaś, co to spowodowało i co możesz zrobić następnym razem. Emocje, ja, to nie ogórki, nie powinny się kisić. Dobrze jest je po prostu opisać, dobrze jest je przeżyć, dobrze jest wiedzieć przede wszystkim, co czujesz i emocja nazwana, jakby rozświetlona taką latarką miłości, ona przeminie. Każda emocja jest po prostu informacją. Czujesz strach, czujesz lęk. Dlaczego czujesz strach? Czujesz lęk. Już nie żyjemy w epoce mamutów i prawdopodobnie nie jesteś tak naprawdę zagrożona, tylko ten nasz gadzi mózg podpowiada tobie wielkie zagrożenie, a układ nerwowy szaleje, prawda? Ale tak naprawdę mm, pewnie nie jesteś zagrożona, nie jest zagrożone twoje życie i nie dzieje się nic bardzo złego i zagrażającego. Po prostu posiedź sobie z tym, rozpisz to, co się wydarzyło, jak się czułaś, dlaczego tak się czułaś i co dalej możesz z tym zrobić, bo jeśli nie możesz nic z tym zrobić, to po prostu zaakceptuj i odpuść, bo nie ma co siebie po prostu boksować, naprawdę nie ma sensu. Jeśli możesz coś z tym zrobić, następnym razem po prostu coś z tym zrób, postaraj się. Jeśli też nie uda się, to po prostu bądź dla siebie wsparciem i przyjacielem. Mów do siebie tak, jak dla powiedziałabyś najlepszemu przyjacielowi. Słowa wsparcia, jakie powiedziałabyś tej osobie, do której masz dużo cierpliwości, dużo miłości, dużo życzliwości, więc nie boksuj się po głowie i jakby tylko tak możesz wzrastać. Więc dzienniczek, uważność na swoje emocje.
Yy, takie fajne techniki oddechowe. Oddech zawsze Ci pomoże, oddech Ciebie uspokoi. Jeśli możesz pójść na spacer, jeśli możesz popatrz po prostu na przyrodę, jeśli możesz, otaczaj się życzliwymi ludźmi, najlepiej bezpiecznymi, bo przy nich nie będziesz musiała szaleć, nie będziesz musiała wystawiać na próbę tych, jakby nie będziesz miała tego poczucia, że jesteś niewystarczająca, że musisz za bardzo się starać, że nie jesteś zawsze taka, że nie jesteś wystarczająca. Po prostu bezpieczny ciebie wysłucha, bezpieczny jakby adekwatnie zareaguje zwykle, a jeśli nie, to szczerze będziesz mogła z tą osobą porozmawiać, bo ten unikający może ci powiedzieć, że nie przesadzaj, że co takiego się dzieje, nic się nie stało. Może ci powiedzieć, że nie powinnaś się tak czuć, że to nie jest fajne, że to nie jest zasadne, że zachowujesz się jak wariatka, więc to ci nie pomoże zdecydowanie. A ogólne obcowanie z bezpiecznymi ci pomoże, no bo zostaniesz właściwie po prostu odebrana i usłyszana i wtedy ta rozmowa ma sens i jest karmiąca. Co jeszcze? Zwróć uwagę na swoją komunikację, tak? Czy nie oskarżasz, bo często ci lękowi też oskarżają, mają dużo pretensji, chcą e, krytykować na zasadzie ja ci powiem, jak zrobić, ja wiem lepiej. I jak ty zrobisz, jak ty się poprawisz, jak ty się naprawisz, to będzie nam po prostu pięknie. I ponieważ lękowa to zna, to tak naprawdę nigdy nie będzie dość dobrze, bo to jest to, co odgrywa ze swojego domu. Jeśli nie uzdrowiła tych ran z dzieciństwa, to to jest trochę bez względu na to, co ona dostanie od swojego partnera. Jeśli nie ma świadomości, to zawsze będzie za mało i zawsze będzie próbowała, ta część jej nieuzdrowiona, będzie próbowała, no hej, zobacz mnie, tak? Chcę to uzdrowić, więc co należałoby zrobić? Należałoby wrócić do tych emocji, najlepiej na terapii, najlepiej na spotkaniu z trenerem radykalnego wybaczania, wrócić do tych trudnych przeżyć, do tych trudnych emocji, oświetlić je latarką miłości, przeżyć je w takich bezpiecznych warunkach, dać sobie przestrzeń na to wszystko, opłakać, przeżyć żałobę i powolutku wyjść z jestem ofiarą, przez to, że mi się przydarzyło, ja dzisiaj tak reaguję, do jestem sprawcza, tak? Mam osiemnaście plus i tak naprawdę dzięki temu, że miałam takie dzieciństwo, dzisiaj wyciągam z tego dary, lekcje, idę dalej w świadomości. Tylko no, to chwilę trwa, bo jeśli budowaliśmy w sobie takie przekonania, że nie zasługujemy na miłość, że nikt nas nie widzi w taki sposób, w który chcemy, że te relacje muszą być takie bolące, takie raniące, no to spotykamy takich ludzi, bo to, co mamy w środku, to jakby spotykamy po prostu na zewnątrz i życie, które jest mądre, jednak jest mądre, pokazuje nam, tak, masz rację. To jest ta nasza podświadomość i te nasze przekonania, do których nawet jeśli nie mamy wglądu, no to dziewięćdziesiąt pięć procent po prostu lecimy z automatu, tak? Z tych przekonań. No jak jedziemy samochodem, tak? Nie zawsze przecież teraz już, który kierunkowskaz, jaki bieg i tak dalej. Robimy wiele czynności po prostu z automatu, więc tak podświadomość działa. Jakie mamy przekonania wdrukowane, taki stempel? Nie można Ciebie kochać, nie możesz czuć się bezpieczna w relacji, nie można Ciebie kochać bezwarunkowo, nie jesteś wartościowa, nie jesteś fajna, nie jesteś ciekawa. No to kurczę, to odgrywamy. Więc kilka tych metod jest. Można pójść na terapię, co szczerze Wam polecam, ale również po prostu można siebie obserwować. Można spróbować wyciągać lekcje z tego wszystkiego, tak? No i fajną rzeczą też jest to, żeby, ponieważ to jest typowe dla lękowych, żeby centrum świata to był ten wasz partner. Znajdźcie sobie swoje hobby, znajdźcie sobie y, jakieś zainteresowania, jakieś pasje, cokolwiek. Przyjaciół, przyjaciółki, tak, żebyście mogli też mieć po prostu inne swoje sfery, tak? Bo nikt nie lubi być aż tak bardzo w centrum cały czas, tak? Taki osaczany, zawłaszczany, taki po prostu przyduszany tym, tym byciem dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo ty jesteś dla mnie po prostu całym, całym światem. Nikt tego na taką skalę nie lubi. Kiedy ci się odpala najbardziej ten styl, kiedy bliskość, bezpieczeństwo i dostęp nie jest dla ciebie, nie czujesz tego, nie czujesz, że to masz. I jeszcze przygotowałam kilka takich sformułowań dla podsumowania o stylu lękowym. Boisz się, że gdy odkryjesz wszystkie karty, pokażesz, jak bardzo ci zależy, to wtedy twój partner przestanie do ciebie czuć to, co czuje. Gdy jesteś w związku, bardzo dużo o nim myślisz. Tak, rozkminiasz z przyjaciółkami, z kim tylko się da. Czy on tak spojrzał tak samo jak wczoraj? Dlaczego dzisiaj wysłał mniej es em esów niż wczoraj? Co się dzieje? I to pewnie jest moja wina. Mam trudność, żeby zawierzyć i zaufać mojej partnerce, partnerowi. Mm, ciężko mi wyrazić moje potrzeby w związku. Jestem bardzo wrażliwy na nastroje mojej połówki. Tak. A propos, ciężko mi wyrażać moje potrzeby w związku. Słuchajcie, to jest na przykład taka sytuacja, szybciutko powiem. Piątek wieczór, partner cię zaprasza na weekend.
Gdzieś tam, żebyście pojechali. Nie masz ochoty tego zrobić, bo masz ciężki tydzień za sobą w pracy i chcesz po prostu poleżeć w wannie, odpocząć, może być jakiś masaż, obejrzycie sobie film na Netflixie i będzie po prostu super. Ale ty tego nie mówisz. Dlaczego? Bo nie wierzysz w siebie. I tak naprawdę z tymi granicami też jest średnio i sobie myślisz szybciutko. W sumie nie wiem, czy chcę, chyba nie chcę, ale pojadę, bo jak nie pojadę, to co? Następnym razem może mi nie zaproponować. Poza tym pomyśli sobie, że jestem taka nieaktywna, nieciekawa. Poza tym pojedzie sam i co? Może kogoś pozna. Dużo jest niepewności, tak? Dużo jest wątpienia w siebie i w to, że jeśli powiesz wyraźnie to, czego chcesz, nie spotkasz się z dobrym odbiorem. Więc jedziesz na tą wycieczkę, potem puszczają hamulce, na początku się uśmiechasz, ale potem jakieś docinki, jakieś niezadowolenie i tak naprawdę partner nie wie, o co kaman, więc naprawdę ciśniemy na komunikację. Uwielbiam, czuję się szczęśliwa, kiedy trzymasz mnie za rękę. Lubię. Co lubisz z nim robić? Przecież facet to nie wróżka i się nie domyśli. Po prostu mówmy otwarcie, bo naprawdę wierzę w to, że drugi człowiek po drugiej stronie chce dla nas jak najlepiej. Jestem bardzo wrażliwy na nastroje mojej połówki. Tak, wrażliwy jak ważka. Boisz się, że gdy pozna cię naprawdę, to przestanie cię lubić, uzna, że nie jesteś taka fajna. Dlatego godzisz się na tą wycieczkę, na którą masz ocho- nie masz ochoty, dlatego zostajesz w domu, chociaż masz ochotę iść potańczyć, dlatego nawet czasem jesz to, na co nie masz ochoty, no bo nie chcesz odmówić, bo ktoś ugotował, bo trudno po prostu powiedzieć szczerze, ale słuchajcie, to nie buduje dobrych relacji, bo prędzej czy później wychodzi z tego kwas, więc komunikacja jest najlepszą strategią. Obawiasz się, że twój partner zainteresuje się kimś innym. No to musisz jechać na tą wycieczkę, bo nie daj Boże kogoś pozna, prawda? Martwisz się, czy jesteś wystarczająco atrakcyjny. Jeśli twój partner zaczyna się odsuwać, to martwisz się, że zrobiłeś coś niewłaściwego. Tak, bardzo tak. A to jest w ogóle ciekawe, bo na to samo zdanie partner bezpieczny może za, jakby zorientuje się, że coś się dzieje, ale nie pomyśli, że to jest po jego stronie, że to przez niego ktoś jest smutny, że to przez niego po prostu coś się zadziało. Ewentualnie, no chyba że ma coś za pazurkami, no to adekwatnie to odbierze, przeprosi i idziecie dalej. Ale nie boksuje się, nie przeżywa. Na przykład, bo to jest taka sytuacja, że wszystko jest okej. Tylko ty, lękowy, nagle widzisz, o kurczę, on jest smutny.
Może ja wczoraj źle zareagowałam, może miałam zły ton głosu, może coś powiedziałam, może nie odpisałam tak jak trzeba. Bardzo dużo winy w sobie, bardzo dużo grzebie w sobie. Co takiego zrobiłam? A bezpieczny, jeśli uzna, że nic takiego się nie zadziało, no to po prostu zapyta. Zapyta i idziecie dalej. A jeśli coś się stało, to przeprosi. Wszystko adekwatne, bezpieczne, klarowne. Ciekawym też jest stylem tutaj w tej sytuacji unikowy, bo nie zrobi to na nim wrażenia. <laughs> Może poczuć nawet ulgę, że się odsunęłaś, odsunąłeś i ma po prostu dla siebie przestrzeń, więc to naprawdę jest ciekawe. Słuchajcie, no te znaki są mega, mega ciekawe, a kiedy układ nerwowy lękowego jest taki w napięciu, to naprawdę nie jest sobą. Nie jest sobą, pokazuje, potrafi naprawdę atakować, potrafi mocno krytykować, potrafi osaczać, bardzo chce kontrolować, no i wtedy nie jest przyjemnie. Bywa w stronę toksyczną, więc warto jakby zdiagnozować siebie, warto spróbować pracować nad tym, żeby troszkę iść bardziej w stronę bezpiecznego stylu. Natomiast czas i tak minie, tak? I tak czas zleci, więc to, że trzydzieści czterdzieści lat pracowaliśmy na to, żeby mieć takie relacje, żeby świat nam odpowiadał tym samym, jakie mamy przekonania, więc bardzo Wam polecam pracę z przekonaniami. Byron Katie. Jeśli te filmiki, które ja robiłam o Byron Katie, cztery pytania, które naprawdę mogą zmienić wiele, nie pomogą, odezwij się, poszukamy głębiej, bo warto, warto. I tak jak powiedziałam, jeśli czterdzieści lat mamy jakieś przekonania, no to teraz chwilę potrwa. Chwilę pisania afirmacji, chwilę uważności, chwilę zwracania uwagi, jak się czujemy, do tego, żeby poznać w ogóle to, co lubimy, nasze granice, gdzie stawiać, jak stawiać je w zdrowy sposób, bo lękowy bardzo często pozwala na przekraczanie granic, a kiedy już jest za bardzo, za blisko, to wybucha i to też nie jest zdrowe. Ważne, żeby w tym wszystkim był balans, wtedy jest najzdrowiej i najfajniej i ludziom też żyje się z tobą lękowy łatwiej. Za dzisiaj, kochani, dziękuję. Myślę, że nakręcę jeszcze coś w tym temacie albo zajmę się kolejnym stylem, może tym razem unikającym. Co wy na to? Jak coś, czekam tutaj na Ciebie z radykalnym wybaczaniem, z poszukaniem intencji, zrobieniem dwupunktu, z pracą wewnętrznego dziecka, bo to jest również ważne, bo wiele rzeczy wydarzyło się już w dzieciństwie, więc wróćmy do tych emocji, uzdrówmy u samego źródła i tak naprawdę będzie łatwiej Tobie, będzie łatwiej otoczeniu. Zmieniasz się Ty, zmienia się cały świat. I to jest piękne. Zacznijmy od siebie. Buziaki za dzisiaj. Fajnie, że jesteś. Pa!